Aha, witam na kanale Szakalaka Melu. Zapytacie się mnie, gdzie jest wasz ulubiony blokser? Blokser Ser MPG. Nie, porwałem go. Już nic z tym nie możecie zrobić. Czy jesteś tego aż taki pewien, szakalaka? Jaka bum! Ta pułapka to była jakaś marna lina, widzowie. Zaraz życie powróci. Ach, śmierdzące stópki szakalaka. W tym odcinku to będzie pierwszy odcinek z serii Zombie Apocalypse. Więc zacznijmy. Dom. Ten dom możecie już znać. Ci, co mają takie... Co tego domu nigdy w serii żadnej nie było, to był. Takiej jednej apokalips. Dobra. Zaczynajmy. Piękny dzisiaj dzień. Idę do domu. Mówię o tej pracy. Tylko założę, że swoje ubranie. No bo przecież muszę się przygotować. Bo przecież jutro ma być impreza. Przecież zawsze się za 3 godziny ma być impra. Maskę jeszcze założę i tyle. Dobra.
Dobra, hop. I na górę. Au. Idę zobaczyć, co jest w telewizji. No to oglądam. Melon News. Witam. Witamy. Na świecie panuje dziwny wirus pod nazwą AXO22. Tak. Mamy nowego wirusa. Działa on tak. Mamy tutaj człowieka. Kanuj. No. I to jest przez firmę OX. To OXA2 to jest antidotum tylko.
Proszę ćwiczyć.
Okej, więc ten wirus polega na tym, że na przykład, że mężczyzna ten mężczyzna właśnie jest tego nieświadomy i myśli, że bzdury gadam. Ma skręconą kostkę, jak widzicie, wbił sobie. No i właśnie zaczyna mutować.
Na szczęście już rząd jak się zamienia, już ktoś, to właśnie wyrastają są takie dwa ceglane ściany. Czy one to zniszczą? Zdecydowanie. Nie mogą tego zniszczyć. Oni są zbyt słabi. I tyle. Czy jest na to jakiś lek? Nie wiadomo. Jak można zobaczyć, rzuca się. Wy to widzicie, jak to się rzuca. Jak się rzuca. On jako pierwszy z tego skorzystał. <laughs> Proszę stąd zejść. No i co, nikogo tam nie ma? Jezu! Co to ma za deformacje cielesne? To właśnie od tego antidotu. O kurczę, antidotum? Tego X A X 22? Tak, dokładnie od tego. O nie! Nie! To tam szkło było? Tak, było tam szkło! Szybko. Na szczęście to mnie nie złapie. Szybko, muszę pójść na górę. Może kogoś spotkam. Jakby to był Apple, to byłoby świetnie. Szczególnie jakby to był No Apple pod imieniem. Jak to będzie taki jeden, ten taki dobry kwiat. Co jest? Kurczę, rękę mam złamaną. Dzień dobry. Dzień dobry. Co panu jest? Rękę złamałem. Wie pan, że teraz jest niebezpiecznie na dworzu? No wiem. Przecież oglądam Melon News. O! No w sumie. Chłopie, rozwaliłeś mi telewizor. Musisz mi teraz go odkupić. On był ważny takiej jednej serii. A no tak, w serii Apokalipsy. Ja z końca świata. Wiem. Był. Ale co ty za zielone coś mi wbiłeś? Czy z sufitu spadło zielonego właśnie i mi to pomogło? Nie wiem. To jest antidotum, które działa. Jak się nazywa? AXC2. Okej, AXC2. Masz jakieś bronie? No mam. Dam ci jedną. O, to dobrze. Łap. Masz. Masz, to jest jedna z... To jest dobra broń. Dzięki. A co z tobą? Ja ich pociacham. Na pewno? Tak. Maczetą moją. Okej, to dobra. Oba jesteśmy wyposażeni. No właśnie. No to zaraz będziemy musieli wyjść. No. A, pomocy!
Co ty mi zrobiłeś? A ja mam na szczęście kamerkę na takiego jednego pumpkina. On ma rzadką mutację cielesną. Jaką? Taką, że jak coś go zarazi, to taka bardzo dziwna, taka, to jest taka, że zawsze jak jakieś dziwne coś na nim zadziała, to staje się jakimś gigantem. Jest Musimy wyjrzeć. Musimy wyjść. Okej. Kogo tam widzi? O kurczę, musimy serio wyjrzeć. Dobra, chodźmy. Okej. Są tu! Jest tu! Korn! Wow, nieźle mu wyrąbałeś. No, aż rękę złamałem. Masz to zielone. Okej. Okej. Dobra. Weźmy coś w domu na chwilkę.
Ech, kurczę. Kurczę, ta ręka od tej broni mi się tak łamie. Ej, mógłbym nie być. Ej, dobra. Ja szybko muszę się schować. No, schowaj się. Hop. Ja wejdę na górę. Na chwilę, okej? Okej. Ty przez ten czas popilnuj wszystkiego. Okej. No. Co jest grane? Nie wiem, coś czarnego. No to, że to nie był jakiś wirus. O. O nie! O. O. Łap to.
Co jest? Co za... Co? Szybko. To kurno mnie ugryzło. Szybko. Dobra, spróbuję tego antidotum. Nie wiesz. To ty jeszcze żyjesz? Kaktus, ty jeszcze żyjesz? Dobrze ci radzę. Uciekaj. O. Masz. Giń. Giń. Nie, teraz Dragon Fruit. To może być mocne akurat.
Muszę się schować. Jak najszybciej. Psz. Giganta mnie zabije. Jest zbyt niebezpieczny. Co tam się dzieje? Co, zabiłeś tego giganta? Nie, nie dało się. Chciałem do niego po prostu podejść. I tyle. Ale ja w to nie wierzę. Po prostu gigant jest zbyt silny. Czy ty też to słyszałeś? O nie.
Poszla. Ech. Coś. Może się obudzi, więc zrzucę mu tą broń. I muszę wejść tutaj. Co się tam dzieje?